Niemal czterdzieści procent dorosłych Polaków narzeka na problemy ze snem, a jego niedobór może wpływać na nasze zdrowie psychiczne. Połowa osób z przewlekłą bezsennością zmaga się z zaburzeniami psychicznymi, a zwłaszcza z depresją. To jeden z najpoważniejszych współcześnie problemów zdrowotnych. Jeśli bezsenności towarzyszą uczucie przygnębienia i smutku, zmniejszona zdolność do przeżywania radości, nieuzasadnione poczucie winy czy spadek apetytu, prawdopodobnie oznacza to właśnie depresję. Zarówno depresję, jak i bezsenność można skutecznie leczyć, dlatego w razie wystąpienia objawów nie warto zwlekać z wizytą u specjalisty. O prawidłowy sen warto zadbać zawczasu i można to zrobić samemu. Unikać snu w ciągu dnia, stosować wysiłek fizyczny podczas dnia, unikać kofeiny, nikotyny oraz alkoholu, zwłaszcza w godzinach wieczornych, nie spożywać dużych i ciężkostrawnych posiłków przed snem, zachowywać jednakowe godziny zasypiania i wstawania, wykorzystywać łóżko jedynie do spania, a nie na przykład do oglądania telewizji czy czytania, zapewnić jak największy komfort w łóżku i ciszę w sypialni. Można wywietrzyć sypialnię przed snem, a w przypadku osób łatwo przyswajających mleko, wypić szklankę gorącego mleka przed położeniem się spać. Dobry sen to dobre samopoczucie. Dbajmy o swój nastrój.